Moi drodzy, wielkie ogłoszenie razem z Majusią, tak zwane majusiowe ogłoszenie, czyli powraca seria Minecraft z dziewczyną, tym razem na modach, nowy świat, nowy serwer. Majusia już ma swoje stanowisko, już przeprowadziliśmy się, dlatego 17 lipca o godzinie 20:00 na kanale Palion wszyscy musicie być i zaczynamy piękną, milutką przygodę, gdzie z Majusią będziemy przechodzić przez różne światy i szukać świetnych rzeczy i budować i tak dalej. Oglądajcie i widzimy się. Ale moi drodzy, wielki dzień, bo budujemy dzisiaj wieżowiec Leona i Olka. Tak, przyszedł ten dzień i każdy będzie miał już na Palionowie swój wieżowiec. A jest fajne miejsce do tego. Zaraz wam pokażę jakie, gdzie to będzie i jak to będzie wyglądać. Ale przyjaciele, zobaczcie, ile jest nowości na Palion Style. Patrzcie, tutaj na przykład widzicie, jak moje autko wygląda mniej więcej już w prawdziwym życiu. Ale zobaczycie ten film niedługo. A już jest brelok normalnie z tego. Koszuleczka taką jak mam na sobie, moi drodzy, bo powraca seria Minecraft z dziewczyną już 17 lipca o godzinie 20 na kanale Palion i cała kolekcja szkolna z poprzedniego roku jest przeceniona, jest wszystko przecenione, no i wiele więcej koszulek, nowości, jest mnóstwo nowości, a na przykład ten magnesik słodziutki, który tutaj towarzyszy nam już od początku. Dobra, gdzie będzie wieżowiec, jak będzie wyglądać? Wyglądać będzie on tak. O! Coś pięknego, moi drodzy. To jestem ja i Paint. Ja to narysowałem w Paincie. I tak to właśnie wygląda. To jest mniej więcej, nie będzie to tak dokładnie wyglądać, ale będzie wieża Leona, główka, wieża Olka, główka i będą przejścia między tymi wieżami i będzie to tu. Tylko najpierw trzeba wykurzyć domki Squid Game. Jak widzicie, mój dom wrócił! Naprawiłem cały dom, siedziałem bardzo długo nad nim, był mega zniszczony, ale udało mi się go dopieścić taki, jaki był. Jest pięknie, wszystko już jest naprawione, tylko zostało zniszczyć te domki i tak naprawdę po Squid Game'ie nie będzie żadnego śladu, ale będzie piękny wieżowiec i tam czeka na mnie już Bob. Pan Bobers, który ze mną wybuduje oczywiście ten wieżowiec, moi drodzy. Pan Bob to jest najlepszy człowiek, on potrafi wiele rzeczy, a szczególnie potrafi pomóc, więc i to w dobrej cenie oczywiście. Panie Bobers, dzień dobry, witam serdecznie, witamy się serdecznie tutaj, prawda? Na linii, witam pana, o, dzień dobry panie Bobie. Dobra, panie Bobie, czy ma pan potrzebne składniki, żeby zniszczyć o ten śmietnik tutaj, czyli te dwa domki Squid Game'a, wszystko już gotowe. Popatrzmy. Uuu, panie Bobers, panie Bobers, jakie my tu mamy rzeczy. Elegancko, dobra. Panie Bobers, mamy tutaj krzesiwo TNT. No dobra, to ja idę na dach i to wysadzam. Tylko poczekaj, ja muszę mieć rusztowanie. Mogę tu położyć? Nie mogę tu, o. Czekaj, panie Bobers, to nieproste. Idę, idę i wysadzam. Moi drodzy, trzeba wysadzić doszczętnie te domki, tak żeby tu było pięknie dużo miejsca. Proszę bardzo i skaczemy teraz tu. Pyk i pyk, proszę bardzo.
Żyję! Żyję! Wybuchamy domki Squid Game! Już ich nie będzie! Fajerwerki! Let's go! Pięknie, pięknie, moi drodzy. Tutaj sypialnia. Nic z tego nie może zostać. Żadnych poszlak, żadnych śladów nie może być tutaj. Proszę, do widzenia. Klatka schodowa, do widzenia. O, ale ten domek jest zniszczony już. <laughs> W tym miejscu powstanie coś lepszego, moi drodzy. Wieżowiec piękny. Dobra, tylko żeby domek Dave'a nie ucierpiał. Dobra, pyk. Dobra, za dużo TNT. Bobers! TNT jest bardzo niebezpiecznie, ci powiem. Dobra, będzie trzeba, prawda, jeszcze... Dobra, dokończmy to, panie Bobers. Dokończymy to, żeby nic tutaj nie było. Idealna pustka. Idealna pustka, żeby zbudować tutaj piękny wieżowiec, moi drodzy, Leona i Olka. To jest idealne miejsce wręcz po prostu. Tu już mamy wieżowiec, tu są wieżowce dwa, bolo, lolo. Tutaj będzie Leon Olek, tutaj mam wieżowiec Dave, wieżowiec Palion, świetnie. Bob, ja ci powiem tak. Mamy coś takiego. O, proszę bardzo, i coś takiego. Tutaj mamy dwa wieżowce, jest wieżowiec Leona i jest wieżowiec Olka. I tutaj stworzymy dwie wieże, tylko problem jest taki, że no nie wiem, czy to tak dokładnie będzie wyglądać, ale to jest taki mniej więcej zarys, jaki jest zamysł tego wieżowca, czyli rozumiesz mniej więcej, nie? Dwie główki, tutaj przejścia będą, no i tyle chyba. Zostawię tutaj tak, o, wiesz co, może to powiększę, żebyś tutaj mógł z daleka też to zobaczyć elegancko, fajnie. Proszę bardzo. O! No teraz to widać z kilometra. Wow, Bobers, już... Ja cię nie kręcę, ty już zaczynasz! Dobra, możemy zacząć od Leona w takim razie, no nie ma problemu. Jakie to robimy duże? Ile to zrobić? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Czyli 10 na 10 takie kwadrat. Ej, mam pomysł, pewien Bob. Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Czekaj, zrobię z drugiej strony jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I tu lecimy tak. O, bo... No nie, widzowie, widzicie, co Bob robi? On robi 1 do 1 to co ja. Przecież to jest idealny człowiek. To jest idealny człowiek. I patrz, zrobimy na razie taką bryłę i to się zaraz wylepi oczywiście całość. Jakieś detale będzie trzeba dodać. A następna kobyła będzie leciała w ten sposób. Patrz tak. I tu będzie raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. O, już jest 10. Tak. Jest klasa. I lecimy tak. Bober, ja ci wytłumaczę, o co chodzi. Będziemy takie kwadraty robić po prostu. Takie piękne, okej. I teraz lecimy tutaj, a wiesz co, szybciej będzie tak chyba. Dobra. O, i będą takie kwadraty. Będzie pasować do tego wieżowca po prostu to. Brakło mi już tego. Ale mamy rusztowanie. Mamy to pięknie. Ja zabieram w takim razie więcej sobie betonu. Ja zrobię tylko zarysy, a Bobers będzie już tutaj wypełniał pięknie. Dobra, tutaj musi być tak.
Tu robimy tak i teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I teraz będziemy musieli zrobić następne. Dobra, czy ja mam zbroję, mam. Dobra, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pięknie, lecimy dalej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra, i zaraz będziemy musieli drugi wieżowiec tak zrobić. No i jeszcze jedną pokazówkę muszę mu dać. No ale widzowie, wydaje mi się, że taki wieżowiec będzie mógł być mega spoko. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Pięknie i machniemy go o tu. Dobra, pięknie. W sumie najpierw skończymy, widzowie, mniej więcej Leona, a potem Olka będziemy budować na ten sam wzór. Okej, i teraz musimy wrócić do pierwotnej do pierwotnego wzoru, czyli niszczymy to, a tu robimy to. Mam nadzieję, że to będzie dobrze wyglądać. Chyba będzie dobrze wyglądać. Dobra, i teraz to już robimy tak, pięknie, ja wam pokażę. No i potem już będzie wiadomo, o co chodzi. I tu musi lecieć w ten sposób znowu. No pięknie, widzę, tu mi się wydaje, że ten pomysł. I nawet sporo miejsca będzie w środku, bo w tym... No my do tego wieżowca w ogóle nie wchodzimy, bo tam nie ma w ogóle miejsca. W ogóle miejsca tam nie ma, totalnie. Dlatego tam nie wchodzimy, no. Ale tutaj właśnie chciałbym, żebyśmy wchodzili, żeby było to bardziej praktyczne. Ale też żeby wyglądało, widzowie. A taką koszuleczkę Palion Maja na Minecraft z dziewczyną będzie już zaraz, moi drodzy. Kupujcie sobie. To w sumie bardziej koszulka jest dla dziewczyn, no ale ja pozwoliłem sobie ją założyć. Palion i Majusia. Piękna koszulka, dobra. Teraz znowu raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobra. Klasa. I teraz tutaj raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Rewelka. No dobra, moi drodzy, to już mamy. I jak będzie ta bryła, to mi się wydaje, że już będzie na luzie można. Dobra, i tutaj jeszcze zrobimy. Będzie można zobaczyć z zewnątrz, jak to po prostu wygląda. Zaraz zejdziemy. Dobra, jeszcze jeden i machamy teraz. Połączeniówki, połączeniówki. Bobers widzę, że tam skończył ten cały dół. Więc idealnie Bobers się sprawuje, Bobers wie, o co chodzi, moi drodzy, w budownictwie, więc tutaj nie ma akurat z czym tutaj gadać, więc ja po prostu idealnie go wyszkoliłem. Dobra, pyk. I zlatuję na dół i sprawdzamy. Wii! O! Dobra, jak to będzie dopieszczone, fajne okna się zrobi w tym. I to będzie lecieć do góry i jeszcze obok będzie ta sama wieża w ten sam sposób zrobiona. Może to wyjść mega spoko. Dokończmy na razie tą wieżę i zobaczymy, jak będzie to wyglądać. Trzeba to po prostu dobudować do góry. Moi drodzy, troszkę się zagapolowaliśmy i no, troszkę zbudowaliśmy, ale z tego powodu, znaczy, no mówiłem, że w sumie bryłę chcemy zrobić, ale zapomniałem, nie wiem, po prostu już się tak z Bobersem wciągnęliśmy, że no zbudowaliśmy też obramówki już okna. No i tak się prezentuje, moi drodzy, wieżowiec, tylko na górze będzie jeszcze główka, którą musimy zrobić i musimy cały taki sam wieżowiec zrobić, Bob, obok, ale niebieski.
Cały taki sam. Więc moi drodzy, my się zabieramy w takim razie za to, bo to jeszcze nam pewnie trochę zajmie. I ten niebieski też zbudujemy, no bo to jest ta sama bryła tak naprawdę. Czekajcie, odłożę już rzeczy czerwone, bo czerwone na razie nie będziemy w ogóle używać. I ten cement, co tutaj Bob ogarnął, w ogóle się nie przydał, bo lepsza była wełna, nie? I ogarnęliśmy sobie wełnę. No i wełna po prostu lepiej wygląda i lepiej się prezentuje. Bobert, żeby to było takie same, jaki odstęp musimy od tego zrobić? Po pierwsze, odstęp, taki będzie git mi się wydaje, jest 10, dobra, zróbmy najpierw tak. Czekaj, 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 Bobers chyba jest źle. Bobers tu musi być. Bobers jest źle, Bobers jest źle. Kurde, w ogóle strasznie dużo miejsca jest za tym wieżowcem w ogóle. Ale to nie wiem, czy to zrobimy jakiś ogródek czy coś. Tu jest tyle miejsca jeszcze. No dobra, ale fajnie, że to jest tak bliżej drogi, bo tutaj Dave sobie idzie i od razu będzie miał też te wieżowce. No lepiej tak będzie. No moi drodzy, no tak wygląda. Teraz będzie jeszcze trzeba te przejścia zrobić, takie eleganckie. No i no wydaje mi się, że to będzie tak piękny wieżowiec, jest fenomenalny będzie. Dobra, Bobers, mamy tak, to mamy. Cyk. I teraz, Bobers, musimy zrobić to. Okej, tylko tu jest teraz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Jest git, jest git, Bobers. Czyli musimy znowu to samo. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No i znowu to samo robimy, nie, Bobers? Wszystko to samo. Lecimy znowu po dziesiątki i musimy znowu ten sam schemat zrobić po prostu. No i robić ten sam, widzowie, tak zrobiliśmy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć takich kostek. Sześć takich kostek zrobiliśmy. Więcej już nie robimy, bo wydaje mi się, że też bez sensu, żeby ten wieżowiec był aż tak wysoki, a jest na poziomie wieżowca Bola i Lola i wydaje mi się, że tak jest po prostu idealnie. Dobra, tutaj już widzę, że Bobers wypełnia całość, bo tak trzeba, moi drodzy, całość trzeba powypełniać. To jest, czekajcie, tak musimy zrobić. Okej, tu robimy tak, no ja tu spadam. No i widzowie, trzaskamy następne bloki. I widzowie, zrobimy tak, bo ja też chcę, żeby ten budowa wieżowca była ciekawa, a nie tak, że po prostu klikamy sobie, bo to jest ten sam schemat, no po prostu tak samo te kostki się buduje. Więc zrobimy to samo, co jest tu, no i potem idziemy budować główki. Po główkach trzeba jakkolwiek coś tam wnętrze zrobić i no, jeszcze dużo pracy czeka przed nami, jest bardzo dużo pracy. Więc tutaj dobra, no i teraz czekajcie, jedna rzecz tylko chcę zrobić, bo żeby ten pattern był taki sam, więc musimy zrobić tak, że to jest w tym miejscu, czyli robimy tak. Okej, i tu lecimy tu, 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 tu i tu. I w tym momencie możemy zrobić se o taką piękną rzecz, gdzie lecimy tu, tu, tu i tu. Okej. No idealnie, moi drodzy.
Idealnie. Pięknie, dobra, w tym momencie robimy tak. Robimy tak. I tu trzaskamy. Takie piękne. Dobra, no i to jest. I teraz już po prostu po kolei lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. No i tak zrobimy teraz całą drugą część. Uwaga, moi drodzy, mamy z Bobersem, widzowie, ten wieżowiec to jest naprawdę ciężki wieżowiec, bo my budujemy tak jakby dwa wieżowce naraz. I mamy! No ej, dobra, Bobers, jesteśmy królami, nie? Naprawdę, jesteśmy królami. No jest piękne, no jest pięknie. Musimy zrobić jeszcze tylko takie przejścia, zrobimy między. No i główki na dachu. A wnętrze, no to zrobimy na przykład jeden pokój tylko na samym dole, a resztę to zobaczymy. Na przykład Palionowo będzie budować jakieś pokoje. Jeżeli chcecie taki odcinek, to dawajcie znaka. No ale na sam początek będziemy musieli zrobić jakąś reakcję. Tak, na początku jakąś reakcję zrobimy na ten wieżowiec, ale no jest bajka, jest bajka. Czekajcie, jak to wygląda teraz na przykład, jak będę widział to ze swojego domku. Poczekaj, Bober sam jeszcze coś tam kreuje. Ale no kurczaki, już nie ma pusto. Już wszędzie są wieżowce. Tu jest takie ścisłe, ścisłe centrum Palionowa, mamy wszystko. Czyli mamy wieżowiec Dave'a, mój, o Lola, Bola, no i jeszcze, no tutaj pięknie, Leon i Olek teraz wjeżdżają, moi drodzy, idealnie. No i na pewno im się to spodoba, no jeszcze blisko swojego domku mają te wieżowce. No wygląda, patrzcie, jest ich domek, jest ich wieżowiec, no świetnie to wygląda. Dobra, no to jak już mamy to zbudowane, no to musimy zbudować głowy. Takie same dosłownie jak tutaj, więc zbudujmy Bobers głowę, a potem zajmiemy się wnętrzem. Moi drodzy, jesteśmy blisko końca, tylko wnętrze, no nie mamy nic z Bobersem, naprawdę tyle, ile spędzamy czasu nad tym, ale po prostu chcemy to dopieścić na ostatni guzik, bo jednak to jest wieżowiec, widzowie, to jest wieżowiec, główki są. Wygląda to fenomenalnie, z dwóch stron są główki, ja polecę w ogóle elytrą, pokażę wam, jak to wygląda. Proszę bardzo, jak polecimy, to mamy tak. Tu są okienka z boku i są okienka oczywiście z tyłu. I też się pięknie prezentuje z tyłu ten wieżowiec elegancko. Na dodatek musimy zrobić teraz tunele, tak jak na tym obrazku. Ja już wam mówię o czym, poczekaj Bobers. Tutaj mamy trzy tunele i będą trzy tunele, bo są zrobione dziury, tylko musimy je teraz wykończyć. No i ogólnie budynek będzie skończony już cały, Bobers, tylko musimy zrobić te trzy tunele i zostanie tylko wnętrze. No wnętrze to jest kolejna naprawdę długa droga, bo ten wieżowiec jest <laughs> przegigantyczny. No ale dobra, Bobers, pierwsza sprawa, tu mamy na razie tylko takie, to jest nasza winda taka tymczasowa, bo nie mamy jak się inaczej przemieszczać. Bobers, jeśli pokażę, na czym polega ogólnie całe to przejście, już ci pokazuję, bo będzie to wyglądać mniej więcej tak, że tu są o tak. I teraz robimy tak, i teraz robimy tak, no jest problem. Bobers, co zrobić? To jest łącznik. Bobers, to jest łącznik. Jaki kolor możemy dać na łączniku? To jest naprawdę teraz ciekawostka. O!
Bobers genialne, nie wierzę! Takie proste, a genialne! Niesamowite, Bobers, jesteś świetny. Świetny jesteś, Bobers, nie zmieniaj się. I tak musimy jeszcze tutaj dołożyć. I tak musimy jeszcze, dobra, no muszę zniszczyć te szkło, ale mamy go bardzo dużo, więc się nie przejmujmy. Dobra, Bobers, pięknie. I teraz robimy to samo, co zrobiłeś. O kurczaki. Tak, tak. Bobers, no dajemy. O, oczywiście, że tak, bardzo dobrze. Tutaj w ten sposób i tutaj w ten sposób. I teraz Bobers leci tu szkiełko. A tu będzie leciało, Bobers, niebieskie szkiełko. To będzie fenomenalny korytarz. No tunel. No piękny tunel po prostu, Bobers. To ja... No i tak musimy teraz z każdym piętrem zrobić, Bobers. Co najgorsze. Cyk. Tutaj cyk, elegancko. Fenomenalne. Fenomenalne, Bobers, naprawdę. Ja cię kręcę. Jakie super przejście. I normalnie jest tunel, możemy patrzeć i idziemy teraz, oni będą mogli przechodzić do swoich tutaj wieżowców. No ale idziemy, Bober, zrobić kolejne, bo trzeba zrobić jeszcze z dwa trzeba zrobić, więc no to musimy iść naszą tymczasową windą. I to jest chyba następne przejście, jest oto w tym miejscu elegancko. Dobra. No i teraz klikam, i idziemy, a Bober, <laughs> ej, patrz jak to fajnie wygląda. Dobra, tutaj. Bobers idzie do... <laughs> Jak to fajnie wygląda, patrz, jak on przechodzi. Tylko problem jest taki, widzowie, że jak teraz zabudujemy, to nie będzie tego widzieć, ale trudno. Czekajcie, żeby to wyglądało tak samo. A, jeszcze tutaj trzeba dać. Wybaczcie mi, jeszcze z tej strony. No nie, te w ogóle bloczki, to ty tak oddają, moi drodzy, ten mod, bo patrzcie, jak ten wieżowiec dzięki temu modzikowi wygląda. Zobaczcie, jakie można smukłe kształty robić w Minecrafcie. Fenomenalne, fenomenalne. Czekajcie, tu mamy tak. Tu jest tak, tak i tutaj będzie niebieski. O, tak, Bobers, świetnie. Wybornie, ja już stawiam szkło. I następne szkło. Dobra. Klasa, klasa, pięknie. Dobra, Bobers, i teraz trzeba będzie niebieskie postawić. Pyk, klasa. No i teraz niebieskie szkiełko. Niebieskie szkiełko damy tutaj. Kurde, to mnie akurat ta budowa teraz mnie satysfakcjonuje. To jest fajne, to jest fajne. Dobra, to już mam, Bobers. Jest kolejny korytarz. Zejdę sobie tędy, bo nie mam jak. Jo, cię kręcę coraz wyżej. Dobra, Bobers, dawaj windą. Dawaj windą na ostatnie piętro teraz. Na ostatnie piętro. Tu nie ma przejścia i tu będzie jeszcze jedno przejście. Tu będzie jeszcze jedno przejście. O kurde, tu już jest wysoko. Tu się zaczyna robić koszmar. Lękowy, wysokościowy. Dobra, Bobers, to szkiełko trzeba zniszczyć. Cyk. Biorę to. To dajemy tutaj i zaraz wykończeniówka. Ja cię kręcę, nie wierzę. Dobra, proszę bardzo, proszę bardzo. Dobra, Bobers, możesz tam klikać. Ja tu też wyklikam. Tutaj na samym końcu jest tak, tak i tak. Tutaj jest niebieski. Czekaj, po prostu jest źle. Tu musi być niebieski, a ja daję od razu szkło. Czerwone szkło. No nie, co ja zrobiłem? Zrobiłem to samo co ty, Bobers. Wybacz.
Dobra, tam daj niebieskie, dobra. I tu trzaskamy następne, następne. Tutaj, ja to już zrobię, może niebieskie zrobić. Może niebieskie robić Bobers, a ja tutaj już skończę to, co mam. Okej. Pięknie, no pięknie jest. Jest pięknie, jest pięknie. Ja cię kręcę. Mamy to, Bobers, nie wierzę. Tylko nie mamy nic w środku. Dobra, zobaczmy teraz, jak to wygląda. Musimy teraz zjechać. No ta winda niestety nie jest jakaś mega mocna, ale moi drodzy, jeżeli chcecie, żebyśmy dodali jakieś windy może, to dawajcie znaka, bo no na pewno tak nie będziemy schodzić w tym wieżowcu, bo no jest no nie, totalnie niepraktyczne, tak szczerze. Totalnie niepraktyczne. I strasznie męczące ogólnie. No, wjeżdża się strasznie długo. Dobra. Zobaczmy, jak wygląda nasz wieżowiec. Ja już mam taki śmietnik w ekwipunku. Wow! Jest super! Jest świetny, Bobers. No wygląda to fenomenalnie. Jest równo. Czekaj, ja polecę. Dobra, zobaczmy. Zobaczmy, jak to wygląda. Stąd, z tej perspektywy. O, ale fajnie, moi drodzy. Zobaczcie, jak już jest dużo wieżowców. Nie, super jest. Ja się cieszę bardzo. Naprawdę, Leon i Olek, jak zobaczymy, mnie też im się bardzo spodoba. No wygląda mega, mega ładnie. No teraz Bobers środek nam został. Nie wiem, co w tym środku to zrobimy na sam początek. No bo jednak, no jest tutaj ogólnie dużo pracy z tym, więc naprawdę nie wiem. Moi drodzy, Bobers, dobra, Bobers, ty rób czerwone, coś tam już rób, jakąś recepcję, niech one będą inne totalnie. O, no teraz się zaczynają schody, moi drodzy, bo mój mózg, jeżeli chodzi o kreatywność, jest wyczerpany po prostu. I myślę teraz, jak zrobić. No musimy zrobić poczekalnię. To będzie recepcja i musi być też miejsce na windę. A miejsce na windę bym zaznaczył ogólnie, więc miejsce na windę, bo możliwe, że uda nam się zrobić jakąś windę. Miejsce na windę zrobiłbym... Ale tu można wyżej zrobić windę. No pewnie, że tak. No to nie musimy się jakoś chyba przejmować, bo to jest, patrzcie, ile to jest miejsca. To jest mega dużo miejsca, dobra. No to się nie przejmujemy w takim razie. Robimy poczekalnię, a mianowicie kanapy. Kanapy takie eleganckie zrobimy tutaj na ukos, bo to jest poczekalnia. Będzie trochę jak u mnie w starym domu będzie trochę takie wejście. Nie? No tak. Tak, tu musimy zrobić o coś takiego. Tylko nie wiem, czy to jeszcze z takich bloków będzie, tylko na razie robię zarys, moi drodzy. No troszkę szyby nam będą przeszkadzać, no ale tym bym się chyba nie sugerował akurat. Bo tych szyb, te okna są po prostu wszędzie i nic by się nie dało zbudować, więc tym się nie sugerujemy. Tutaj niszczymy i tutaj będzie recepcja. No przydałoby się ogarnąć jeszcze jakichś osadników tutaj, ale mamy tam jakichś chodzących, więc chyba nie będzie to jakiś mega duży problem. No i schody. Schodów nie mamy na razie, ale spokojnie. Stoliki. Stoliki by się przydały, oczywiście, że tak. Niech będą tutaj. Jest jeden. Chociaż wiecie co, zrobimy tak, bo te miejsca tu nie ma za dużo. I oszczędzałbym to miejsce tak. O kurczę, a tutaj da się to zrobić?
A da się to tak zrobić? Proszę bardzo. Dobra, bo tu jest tak. Aha, tylko z jednej strony będzie się dało. No dobra, na razie zróbmy zarys. Jakieś obrazki trzeba tutaj dać fajne. Niech będzie tu jeden, niech będzie tu drugi. Tak nie musi być wymiernie, bo tutaj są oczywiście te okna, które też są niewymierne wszystkie. I co teraz? I co teraz? I co teraz? Potrzebujemy jakiegoś biurka, by się przydało. Ale biurka to chyba na razie nie mamy, ale to poprosimy Bobersa zaraz. To z tym się też nie mamy co przejmować. Tu będzie fotel gamingowy dla osadnika. Tak? <laughs> Nie, no nie będzie pasować. Ale dobra, recepcja będzie tu. Czekajcie, ja pójdę po schody do Bobersa. Zrobiłem coś takiego, no wydaje mi się, że jest fajne i patrzcie, kto tu jest. Już przyprowadzi... Ej, gdzie ty... Ej! Tu jest! Tu jest! Kurde, on się kitra, moi drodzy. Nazwałem go Bob ogólnie, ale... No, tu jest recepcja, taka fajna i chciałem... Bob, dobra. I tu jakkolwiek nie wiem, jak tą windę zrobić. Nad tym będziemy myśleć potem. Bo moja kreatywność, tak jak mówię, jest po prostu wyczerpana. Więc na razie tutaj nie wymyślę nic takiego super. O, to jest ten sam obraz. O. No trudno. Niech będzie i tak. Dobra, są jakieś obrazki, jest coś, tutaj będzie winda. To trzeba dobudować. No na razie bym tu chyba nic nie zmieniał już, bo no nie widzę tutaj za bardzo chyba miejsca na coś jeszcze, więc... No więc chyba mi nie dodawał akurat. Chyba że damy tutaj mu biurko. Ale on nie wyjdzie teraz stamtąd. Nie, nie mogę. <laughs> Nie mogę, bo nie wyjdzie stamtąd. Mogę? Nie, to też nie mogę. Nie mogę nigdzie już żadnych rzeczy dać, tu już nie ma miejsca. Mogę mu dać gitarę ewentualnie z tyłu, żeby sobie miał. O! O! No i ma gitarę i ma fajnego goryla, widzowie. A przy okazji niech będzie miał notesik fajny. Pyk, ma notesik. I czy coś jeszcze jest potrzebne? Chyba nie. Tu jeszcze możemy ewentualnie na pocztę dać. No i tyle. I na razie mnie nie robił, to jeszcze może ewentualnie... No dobra, nie, widzę, będzie przesada. A teraz to fajnie wygląda. Zobaczmy, jak Bobers zrobił. Bobers jak zrobił... Ej, Bobers! Przecież to jest 1 do 1! Bobers, co jest? Ja cię kręcę, Bobers! Ale żeś dał teraz temat, nie? I co jest? Mega podobne. Dobra, już tu można zamknąć na Bobersa, ale dobra, dobra, nie, fajnie Bobers, że jest to samo, szczerze. Recepcja nawet dobrze, że jest ta sama, bo... No potem po prostu były problemy, a szczerze jest lepiej chyba tak, no. Recepcja jest lepsza, tutaj też to fajnie wygląda, elegancko. Jest git, jest git, Bobers. Dobra, ja ci powiem, Bobers, na dzisiaj starczy, bo nasz mózg jest po prostu przetyrany i zobaczymy reakcję po prostu teraz wszystkich chłopaków z Palionowa, bo naprawdę ja... No, wyczerpana energia, dzięki Bob, naprawdę dobra robota, zajęło nam to z jakieś 3 godziny, 4, więc jest dobrze, Bob, trzymaj się, naprawdę, moi drodzy, no to ten wieżowiec to była ciężka wyprawa.